Scroll on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I took the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym Kina Poleca lub nie. Słuchajcie, dzisiaj na warsztat bierzemy horror z 2015 roku o polskim tytule Wrota Zaświatów. Tak naprawdę wolę tytuł amerykański, czyli Zapłać duchowi, ale rzeczywiście tak trudno przetłumaczyć coś tak prostego na polski. Chyba że to kwestia tego, że ktoś się nie zgodził. Mam na ten temat pewną teorię, ale że tak powiem, nie będę się tutaj w nią wdrażać. Słuchajcie, przeglądałam sobie Kinomana wczoraj i trafiłam, czy wczoraj, nie wiem kiedy wam to wrzucę, ale przeglądałam sobie Kinomana i trafiłam właśnie na ten horror. I powiem wam szczerze, że stwierdziłam, że kurczę, horror z tego roku z Nicolasem Cage'em, za którym nie przepadam. On ma dla mnie cały czas minę takie what the fuck, co ja tu robię, co ja powinienem zrobić? Chyba powinienem coś zrobić, ale nie wiem co. Ale co to. Nie, naprawdę nie jestem fanką tego pana. Gra tutaj też Lori z The Walking Deada. Tutaj co prawda nazywa się Kristen, ale gra. No, natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o sam jakiś taki zarys fabularny, to mamy profesorka, który oczywiście jest tak zajęty pracą, że gdzieś tam w dupie ma swoje dziecko. Zwłaszcza w momencie, kiedy trzeba wyciąć dynię i chodzić z nim, zbierać cukierki w Halloween, to jakoś się magicznie nie pojawia. Natomiast zabiera później syna na festyn. Syna, który od jakiegoś czasu widzi dziwne rzeczy za oknem, jakieś dziwnie chujowo graficznie zrobione te sokoły. <laughs> Same z sokółki na te, jak to się nazywa? Sępy. Tak, widzi te dziwne sępy. I tak naprawdę stoi z ojcem przy budce z lodami, rzuca tekstem: tato, zapłaćmy duchowi, po czym gościu kupuje loda i dziecko znika. No i oczywiście chodzi o to, że oni go tam szukają. Powiem wam tak. Była taka jedna scena, w której, wiecie, czasami tak jest, że oglądasz jakiś film, który ma fajną fabułę, fajnie, fajnie się rozwija i nagle przychodzi taka jedna scena, na którą patrzysz i sobie myślisz, kurwa, teraz to już będzie tylko gorzej. Totalne do dupy, totalne dno. I tak też było z sceną z pewną babką, która przyszła do ich domu. Ci, którzy oglądali, a jeżeli wy będziecie oglądać, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tak zobaczyłam tą scenę i mówię, nie.
Tak, ale ogólnie powiem wam, że ja horror oceniłam 5 na 10. To jest dużo. Przynajmniej jak u mnie, jeżeli chodzi o horrory. Natomiast powiem wam tak, no dobra, straszny dla mnie nie jest. Natomiast bardzo mi się podobała historia, która jest opowiedziana. Tak naprawdę te zaginięcia dzieci, to, że jakieś tam powiązanie z kulturami celtyckimi, z ludźmi z Irlandii, jakieś takie połączenia trochę historii, trochę ściemy i jakichś takich, wiecie, zawiłości, magii i tak dalej. I to było bardzo fajne. Bardzo zrąbane były te sceny, które gdzieś tam właśnie miały związek z jakimś takim dorzuceniem tego świata duchów i jakichś takich właśnie akcji typu chujowo graficznie zrobiony sęp, czy też no, jedna ze scen końcowych po prostu tak patrzę, mówię, jakie żenua. Ale ogólnie powiem wam, że film jak na horror jest naprawdę bardzo przyjemny do oglądania, ma bardzo fajną historię, która jest spójna, bo często w horrorach jest to, że tu gdzieś coś tam robią, tam gdzieś coś tam robią, jest totalnie do dupy. Dla mnie to jest... Ten film miał właśnie ten minus, który miał też naznaczony, że wszystko w naznaczonym było zajebiście, aż do momentu, kiedy pokazali demona, już mówię, dobra, kurwa, chuj, pozamiatane. I tutaj <laughs> miałam podobnie, ale nie ukrywam, że gdzieś film przez cały czas w miarę trzyma to napięcie, w miarę trzyma klimat. No i ma właśnie takie nawiązanie do takich bzdetów, jakiś tam, że coś tam się kiedyś tam działo i jakaś magia, jakieś właśnie celtowe i tak dalej. A to lubię, lubię tego typu klimaty. Także powiem wam, że wbrew temu, że oceniłam ten film tylko 5 na 10, to i tak go wam polecam. Także Wrota Zaświatów, tudzież Zapłać Duchowi. I co? I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kino, trzymajcie się i cześć!